Cześć, ja nazywam się Jakub Szyndlar, witam w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku, serii, na której zwykle pokazuję podstawy technologii programowania i obsługi maszyn sterowanych numerycznie. Ci z Was, którzy śledzą kartę społeczność, już wiedzą, właściwie ci, którzy zobaczyli tytuł tego filmu, też już wiedzą, że dzisiaj mamy odcinek specjalny, dlatego że minęły pi razy drzwi około 3 latka. 3 latka prowadzenia kanału, jakieś 150 filmów bez mała. I tak jak kiedyś robiłem film o oddawaniu krwi albo o budowie komputera, tak samo i teraz zapytałem Was, czy chcecie zobaczyć film specjalny, inny, o takim fajnym wynalazku, którego sobie jakiś czas temu kupiłem. No i 80 chyba 8% koniec końców w ankiecie powiedziało, że tak, więc no cóż, no to robimy, nie? Także zapraszam do oglądania. No to na początek w ogóle co to jest, bo to nie jest samochód, to jest to. To jest Smart Roadster Coupe. Smart, czyli wynalazek wymyślony trochę przez Mercedesa i Swatcha, ale mimo tego, że niemiecki, to produkowany we Francji. A ta konkretna sztuka pochodzi z polskiego salonu, co jest ciekawe. Mało ich w Polsce się sprzedawało, bo to jednak był stosunkowo drogi samochód w zakupie, więc no nie było na niego najwięcej chętnych. Co można o samochodzie powiedzieć tak z grubsza? Jest turbo, turbo malutkich. Jak popatrzycie, to właściwie sięga mi troszeczkę powyżej pępka, 1300 mm wysokości, 1600 szerokości, co oznacza, że jestem węższy od właściwie wszystkiego. No i jeżeli się go zestawi na przykład z Mazdą MX-5, która wydaje się być małym samochodem, no to w każdą stronę jesteśmy mniejsi, mimo tego, że mamy trochę większy rozstaw osi. No bo jak widzicie, te zwisy na froncie i na tyle samochodu no właściwie nie istnieją. Znaczy samochód kończy się tam, gdzie się kończy koło. Z mojej strony super sprawa. Wyważenie tego samochodu jest prawie że idealne. Jeżeli dobrze pamiętam, 54 do 46% tył cięższy, czyli właściwie powinienem podać w drugą stronę. Natomiast masa całkowita 800 kg. Masa własna 800 kg, no jak dodamy mniej trochę gratów, powiedzmy 900 kg, co oznacza, że mimo tego, że nie ma on za dużo mocy, to dalej prowadzi się świetnie, znaczy dalej ta moc jest wystarczająca, biorąc pod uwagę małą masę, no bo wiemy, że w motorsporcie masa naprawdę ma duże znaczenie. Jaki silnik to napędza? No słuchajcie, napędza to nic. Dlaczego? Jest taki żart. Co to jest nic? To jest połówka na dwóch. Pewnie go słyszeliście nieraz. Tutaj nie ma połówki, tutaj jest 0,7, ale za to 0,7 na 3 cylindry, co daje właściwie jakby połówkę na dwóch na cylinder. Jakby liczyć, że na dwóch to na dwa cylindry. Także 0,7 turbo. 82 konie w standardzie, zobaczymy, ile uda się z niego wykrzesać. Stówka jest prosta do opanowania, wyżej no to już kwestia tego, co się uda, czego się nie uda. Zależnie od modyfikacji, od gratów I tak dalej, i tak dalej. Silniczek wygląda śmiesznie, dlatego że jest umieszczony z tyłu pojazdu. Jak widzicie, trzeba się rozebrać troszeczkę rozebrać samochód, wyjąć podłogę w bagażniku, który jest całkiem duży dzięki temu, że jest to wersja coupé. I tam gdzieś głęboko dokopiemy się do silnika, który no jakby nie widać w nim prawie nic, natomiast na szczęście znam człowieka, który dobrze robi te smarty, więc jeżeli trzeba będzie w przyszłości coś przy silniku grzebać, to na szczęście mam już zaufanego człowieka. Zwłaszcza, że jest to układ Twin Spark, czyli dwie świece na jeden cylinder i żeby wymienić te świece, nazwijmy je tylnymi, właściwie bocznymi, nie górnymi, to musimy zdjąć z tyłu całe zderzako nadkola, bo tutaj zderzako nadkola schodzą w całości, jako cały właściwie element. Co ciekawe, właściwie wszystkie panele zewnętrzne są z tworzywa, takiego lub innego, trochę włókna szklanego chyba nawet na froncie. Generalnie cały układzik jest turbolekki i każdy z tych elementów paneli w założeniu może być wymieniony na dowolny inny kolor. Inna rzecz, że niestety nie są one od dawna sprzedawane przez Smarta czy też Mercedesa, co oznacza, że dostępne są tylko używki, które są nie dość, że w bardzo kiepskim stanie, dlatego tutaj sporo samochodów było malowane, ale też w absurdalnie wręcz wysokich cenach, wiecie, ponad 1000 zł za zderzak czy za nadkole, błotnik, no to to są ceny naprawdę duże. Nawet drzwi są plastikowe, a pod spodem mają swoje wzmocnienie. Jeżeli o drzwiach mowa, to jak widzicie, są one super, super niziutkie, dlatego wchodzenie i wychodzenie z tego samochodu bywa problematyczne. Pamiętam, jak go kupiłem, to sporo osób mówiło, jak ty się w tym zmieścisz, jak to jest takie małe. No to patrzcie, właściwie to całkiem, całkiem wygodnie, nie widzę specjalnego problemu. Wiadomo, no codziennie wysiadać i wsiadać do niego kilka razy, jeżdżąc po bułki do sklepu, nie jest to najlepsze, ale póki jestem młody i tak, spieprzajcie, dalej uważam, że jestem młody, jeżeli ktoś się nie zgadza, no to sorry. Dopóki jestem młody, to jeszcze daję radę. No i tak, dlaczego taki samochód właściwie wybrałem? Pierwsza rzecz, którą chciałem, od dawna chciałem mieć samochód w automacie albo z sekwencją. No i tutaj jest zautomatyzowana skrzynia manualna sześciobiegowa, czyli układ jednosprzęgłowy, trochę jak Selespeed od Alfy. No, ma te same wady, które ma każdy zautomatyzowany manual, jest stosunkowo wolna. Natomiast szczerze mówiąc, casualowo zmieniając biegi w zwykłej osobówce zmieniacie je z tą samą prędkością. Sportowo wiadomo, że szarpniecie mocniej, ale z drugiej strony to naprawdę bardzo nie przeszkadza. Naprawdę da się tym całkiem wygodnie jechać. Uważam, że ta skrzynia nie jest jakąś tragedią, a na pewno nie jest taką tragedią, o której mowa. Może zmieniać biegi sama, mogę zmieniać biegi lewarkiem, mogę zmieniać biegi łopatkami za kierownicą. Te łopatki swoją drogą będą zmienione, jak się tylko dogadam z chłopakami od bolidu, żeby może mi pomogli trochę i może zrobimy kiedyś karbonowe, ale to jest temat na przyszłość. No i druga rzecz, którą zawsze chciałem mieć, to zawsze chciałem mieć cabrio. To było moje marzenie. Do ślubu jechałem cabrio, pożyczonym od szanownego kolegi Łukasza. Pozdrawiam Cię, Łukasz, jeżeli oglądasz. I jakby to było moje marzenie, żeby do ślubu jechać cabrio i żeby mieć własne cabrio. No i cabrio mam. Tutaj wygląda to tak, że środek, ta centralna część jest odsuwana elektrycznie, więc wciskamy przycisk, ona się składa. Tam czasem trzeba troszeczkę pomóc materiałowi poprawnie się ułożyć, no bo jednak to 20-letni samochód, więc on tam nie zawsze idealnie się układa.
Natomiast boczki, te takie jakby poprzeczki, słupki poziome nazwijmy to, je zdejmujemy ręcznie i chowamy sobie w bagażniku. No i na temat bagażnika to też 5 słów. Bagażnik znajduje się oczywiście z tyłu, pod pokrywą, ten, który widzieliście już przy silniku, ale z przodu mamy oczywiście drugi bagażnik, do którego możemy schować teoretycznie całą skrzynkę piwa. Takie było założenie, taki był materiał reklamowy, że skrzynka piwa tam się mieści. W praktyce ja tam lubię wozić w samochodzie dużo rzeczy, jak widzicie klucze, gaśnice i tak dalej, i tak dalej, więc one tam idealnie się mieszczą, a całą tą wykładkę można łatwo wyjąć, uzyskując dostęp do układu hamulcowego, akumulatora, maglownicy i tego typu rzeczy. I na temat maglownicy to i też ciekawostka, ten Smarty wychodziły ze wspomaganiem, znaczy z tego co wiem wszystkie RHD-ki miały wspomaganie, LHD-ki nie wszystkie. Natomiast ja wspomaganie od razu odciąłem, bo masa jest stosunkowo mała, więc da się nim kręcić bez problemu, bez wspomagania, a jakby odczucia płynące z jazdy są nieporównywalnie lepsze, no bo wiecie, czuć każdy kamyk, nie? Zwłaszcza na tych oponach. I na temat opon i kół dwa słowa. Koła są z Audi A8, model nazywa się Flat 5, są to osiemnastki, jakby Smarty wychodziły na piętnastkach, szesnastkach, Brabusy były na 17. A ja sobie powiedziałem, no to dobra, to jak Brabusy były na 17, to ja nie będę gorszy, wrzućmy osiemnastkę. I tutaj dzięki uprzejmości Przemka, polecam swoją drogą, jeżeli potrzebujecie dystansów, śrub, to naprawdę to jest wasz człowiek, on wam doradzi, on wam pomoże, on wam zrobi dziwne rzeczy na zamówienie. Jak do niego przyszedłem i powiedziałem, co chcę zrobić, to on tak trochę się namyślił i powiedział, no to dobra, no to przecież sobie zrobimy, nie? Damy radę. Także dystanse z tyłu wyszły dość długie, a właściwie dość grube, bo to są 70. To jest maks, ile Przemek w ogóle wykonuje, bo tak ma skonfigurowany proces swoją drogą. Bardzo fajnie skonfigurowany, bo wszystko na makrozmiennych, jakby przerobienie programu na te dystanse takie dziwne, to zajęło tam kilka sekund czy kilka minut. Więc mamy dystanse zmieniające rozstaw. Standardowy rozstaw w Smarcie to 3 na 112, czy też niektórzy podają 3 na 112,5. Nie mam pojęcia dlaczego. Natomiast w Mercedesie i w Audi to 5 razy 112, co oznacza, że jedna śruba jest niejako wspólna, prawda, wypada w tym samym miejscu. W związku z tym jest jedna długa szpilka, która leci prosto w piastę i do niej na końcu leci nakrętka. Natomiast pozostałe dwa otwory w piaście są załatwione normalnymi śrubami, czyli dystans do piasty, a pozostałe cztery otwory, które są wymagane na feldze, są załatwione tak, że dystans ma wprasowane w siebie szpilki, na które są nakręcone nakrętki. Czyli de facto dystans do piasty trzyma się na dwóch śrubach, felga do dystansu na czterech śrubach, a felga do piasty na jednej śrubie. Uprzedzając pytania, Testowałem przy dużych prędkościach, nie mówię jakich, bo niekoniecznie legalnych. Do VMAXa spokojnie się rozpędzał, po dziurach, po progach, po zakrętach, nic nie odpada, wszystko się trzyma, nic nie bije jeszcze, żeby tak nie było, dlatego że wszystkie elementy centrujące wykonane są równiutko, ładniutko, szczęki są przetoczone, nie ma żadnego bicia, wszystko jest naprawdę zrobione super. Zresztą u Przemka nigdy nie jest inaczej, u niego zawsze jest wszystko zrobione dobrze. Jeszcze nie słyszałem, żeby ktoś narzekał na jego robotę, na jego produkcję. Same koła kupione, używane, dlatego że trochę chciałem je wziąć na przymiarkę, ale jak się okazuje, grubość tych ramion i kolor tych ramion bardzo fajnie pasuje do tego tridena srebrnego, czyli czegoś, co jest czymś w stylu klatki bezpieczeństwa w smartach, ten srebrny element, prawda, otaczający kierowcę. Więc właściwie to one miały być na chwilę, a zostaną na dłużej, jak ten żart z McDonaldem.
Wpadłem dosłownie na chwilę. Chwilę potem zostałem na dłużej.
Opony to 215/35, czyli właściwie jedna z najniższych opon, którą da się kupić w 18. 205/35 nie wydaje mi się, żeby robili, a 205/40 już będzie wyższa. Dlaczego taka? No bo teoretycznie 215/35 i 225/35 to w 17 poprawny rozmiar opony, więc jak widzicie, ta opona jest troszeczkę nadwymiarowa, co oznacza, że ona lekko podwyża ten samochód. Natomiast żeby to skompensować, oczywiście zostały założone progresywne sprężyny. Tutaj ukłon w stronę pana Grzegorza, który swoją drogą zbudował wiele rzeczy w tym samochodzie. Jeżeli pan ogląda, pełny szacunek. Samochód <laughs> jeździ świetnie, dziękuję. Który miał takie sprężyny, no i mówi, że może mi dorzucić je do samochodu. Ja mówię, to wie pan co, to może by pan je założył od razu, żebym ja tego nie robił. No i oczywiście tak, udało się. Bardzo fajnie się dzięki temu prowadzi, natomiast no jest troszeczkę twardawo. Podjazd na krawężnik czy przejazd przez taki mały, krótki, szpiczasty próg zwalniający, nie ten fajny, długi, bywa troszeczkę problematyczny. No nie oszukujmy się, że nie jest najlepiej, nie jest najwygodniej. Jeżeli chodzi o wnętrze, to jest samochód z samego początku produkcji, więc mamy jaśniejsze wnętrze, jaśniejsze dywany. Wybaczcie, syf, jest zima, a ja jeszcze nie zdążyłem się ogarnąć na zimę, więc on wygląda jak wygląda. Natomiast wyposażenie w środku poza tym mamy prawie wszystko. Nie mamy czujnika zmierzchu i deszczu, ale są takie rzeczy jak klimatyzacja dwufunkcyjna, nie dwustrefowa, dwufunkcyjna, na jakby trochę i bardzo działająca. Mamy grzane siedzenia, mamy komputer pokładowy, który jest w miarę rozbudowany bardziej niż dzisiejsze komputery pokładowe w wielu samochodach, bo na przykład ma stoper z liczeniem średniego czasu na przykład na okrążeniu, co jest całkiem, całkiem fajne moim zdaniem. Mamy te łopatki na kierownicy, które nie były standardem do zmiany biegów. Mamy te dodatkowe zegary do ładowania i temperatury płynu chłodzącego, bo ten samochód <laughs> domyślnie nie pokazuje temperatury płynu, co jest też dość ciekawe. Niestety nie pokazuje temperatury oleju nigdzie, ale ta wersja 82-konna 60 kW posiada wymiennik woda-olej jako chłodnicę oleju, więc tak naprawdę można założyć, że temperatura wody to też temperatura oleju w tym modelu, tak w dużym, dużym uproszczeniu.
Natomiast jak to jeździ? No bo to jest czasem też pytanie takie, ok, to jak się tym jeździ? Słuchajcie, jeździ się nisko, jeździ się twardo i wszystkie światła innych kierowców trochę rażą, no bo siedzi się jednak znacznie niżej niż jakikolwiek inny samochód, ale daje niesamowicie dużo radości na drodze. Jeżeli jedziecie 60 na godzinę, wydaje Wam się, że lecicie setką, więc jak to w jednym takim teście z Wielkiej Brytanii było powiedziane, ok, możecie kupić BMW M3, ale zaraz dostaniecie mandat. A tym jest zabawa taka sama, ale policja jak Was zobaczy, to a dalej jest poniżej, 10 poniżej limitu. Więc faktycznie do jazdy jest po prostu turbo. Przegoniłem go troszkę na bocznych drogach i efekt jest wow. Zwłaszcza, że mamy silnik przyklejony właściwie do pleców, więc idealnie czuć obroty, idealnie jest słychać. Wszystko jest głośne, agresywne i surowe. To nie jest samochód na co dzień, to jest samochód do zabawy, czyż to jest coś do zabawy, bo już uzgodniliśmy, że to nie jest samochód i naprawdę daje niesamowicie dużo radości. Czy lata bokiem? No lata, no. Jak jest sucho, to nawet nie, ale jeżeli jest mokro, jeżeli jest rondo i taka pogoda jak teraz w okolicy zera i na rondzie wcisnę gaz, no to niestety stawia go bokiem. Na szczęście ESP działa w miarę szybko. To jest mój pierwszy tylnonapędowiec, więc jeszcze się nie pokuszę o żadne próby driftu. Poza tym wiecie, no drift jest nielegalny, to jakże mógłbym to robić? Ale trochę go bokiem stawia. Natomiast zaleta jest taka, że dzięki temu wyważeniu i dzięki temu, jaki on jest lekki, właściwie nie ma szans na poślizg podsterowny. Jakby doprowadzałem siebie już do limitu takiego, w którym ja się bałem dalej jechać, a on dalej pięknie trzymał przodem. No a jakby to jest miła zmiana po tym, jak przez całe życie jeżdżę przednionapędowcami z silnikiem z przodu, które jak wiecie, no mają duże tendencje do podsterowności, nie? Jakby na zakręcie często Wam wypycha właśnie przód. Tutaj z tym problemu nie ma ani troszeczkę i to jest też strasznie fajne, bo strasznie fajnie się go dzięki temu prowadzi.
Dzięki śliczne za poświęcony czas. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał, chociaż pewnie nie nauczyliście się z niego niczego nowego. Na dole w opisie, komentarzu albo innych takich rzeczach podrzuciłem Wam też link do profilu facebookowego, na którym możecie zobaczyć więcej fotek i więcej informacji na temat Sprytka, czy też Szyndlarowoza, jak to woli. Może akurat będziecie zainteresowani, zawsze dodatkowy rozgłos dla mnie jest fajny, no bo sami widzicie, jakie mam parcie na szkło. Jeżeli materiał Wam się podobał, zapraszam do lajkowania, subskrybowania, czy dzielenia się linkiem ze znajomymi, albo na odwrót, zawsze się mylę. Jeżeli coś było nie tak, napiszcie dole w komentarzu. No i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym normalnym odcinku CNC Krok po Kroku już za tydzień.